Witam was wszystkich po mojej bardzo długiej przerwie. A to wszystko przez to, że miałem przeprowadzkę. Więc teraz to nie jest to, że nie chce mi się, ale za to obok mnie znajduje się gość, który nie umie się przestać śmiać, tak jak ja. <laughs> Czyli Tom, Tom, Pan Papryka i Cyprus jednocześnie. Przywitaj się.
Siema!
<laughs> To będzie najgłupszy odcinek na tym kanale, ponieważ całkowicie Tomek przejmuje stery na moim laptopie w The Sims 4. Tak, to pierwszy przy okazji odcinek z The Sims 4. Ale <laughs> nieważne. Trudno.
Mhm.
Tomek, będziesz grał w Sims 4 na twojej rodzinie. Będziesz mógł robić dosłownie co chcesz. Usunąłem niepożądane mody, <laughs> więc proszę bardzo. Ledwo pewnie mnie słychać. Zacznij. Mów.
Dobra. Nowa gra. Teraz trzeba jak najśmieszniejszego sima zrobić.
No.
W sumie.
Ten odcinek ma być krótszy niż zwykle.
Ale.
Czemu Tomek ty dał historię?
Dobra, nie wiem.
Usuń historię, usuń historię. No.
Dobra.
A już przyjęłam stery, już chwyciłem za myszkę.
<laughs> Już nie wytrzymał, nie?
<laughs>
Dobra. Czekaj. Rudy. Może bardziej rudy?
Nie, no to jest twoim zdaniem rudy? Ty daltonista jesteś?
No,
I pamiętaj, że masz mało czasu też.
wiem. Dobra.
Nie krzycz też tak. Chociaż w sumie to będzie słychać tak samo praktycznie.
Dobra. To będzie rudy. No nie, dobra. Widzisz?
Mów normalnie. O.
To, dobra, to będzie rudy. To będzie rudy.
On faktycznie wygląda jak z jakiejś Afryki.
Chciałem powiedzieć rudy Hitler.
Człowieku! Cich! Nie.
Pip.
<laughs>
Nieważne.
Ej, a może byś chciał jakieś, no nie wiem, no... Może...
Pasuje?
A nie, to są już sfiltrowane obiekty.
Pasuje.
<laughs>
Dobra. Gdzie jest? Jakie on miał włosy?
Dobra!
Dobra, niech będzie ten.
Pamiętaj, że masz mało czasu. <laughs> A już w sumie wygląda spoko.
Nie no, tak pasuje mu.
Zmień mu kolor najlepiej. <laughs>
Nie no, czarny... <laughs> Ja nie jestem rasistą. Wcale.
Jeszcze zobacz odcień. Czy ma być... A tu już jest w ogóle już czarny. Ciemny.
Ja wcale nie jestem rasistą.
Mów głośniej, bo cię ledwo słychać.
Ja wcale <laughs> nie jestem rasistą. Nie. W ogóle. To nie tak, nie? To nie tak, że wszystko czarne. Właśnie.
Żeby w ogóle mu coś było widać i...
Czekaj.
Aha.
O. Czekaj, czekaj.
A zrobisz jednego sima, czy kilku?
Jednego i psa.
Człowieku, ja tego dodatku nie mam.
Aha! No to dwóch. O, czarne buty. A skarpetki?
Dodatki. Możesz usunąć dodatki. To znaczy, jeżeli chcesz same skarpety, to masz w tym miejscu i w tym miejscu.
O, w tym.
No.
Teraz czarne skarpety.
Ja pierdzielę.
O, <laughs> są! Jest. To jest no idę. A co ty kolczy?
No.
A jest czarny?
<laughs>
<clears throat>
Mulak.
Nie, czekaj. To Biedronka i czarny kot.
Co?
Nie wiem. O, to będzie ten. To będzie...
Będzie się komunikował z Januszem. Chociaż już nim jest.
O, to są Indie. Teraz to są Indie. To jest to real. Dobra.
Południowe Indie.
Punkał.
Już koniec?
<laughs> Jeszcze.
Jak go nazwiesz? Bożydar.
Dobra.
Okej. Ja już wiem, co będzie. A nie. Aha! Myślałem, że będzie coś gorszego. <laughs> Nie no. Dobra, po prostu już nadaj to nazwisko, mamy mało czasu, człowieku. Nazwałeś go...
Marek 62.
Czy Arny?
No to jednak będzie jeden sim.
No dobra. <laughs> To się wytnie.
Ale co? Tutaj nic takiego nie ma. Nie, bo patrz. To, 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 to.
<laughs>
Sportowe. Nie, nie, nie.
Ach, te modyfikacje.
Popularność. Sąsiedni Gwiazda Świętej Sławy, dowcipniuś.
Dowcipnie. Tutaj tego nie musisz robić, ale wiesz, no ty już masz Sim 4, więc...
To jest czarne.
W sumie nie.
To się zdecyduj.
Nieważne.
To nie jest naprawdę ważne.
<clears throat> Dobra, dla dzieci.
<laughs> Czemu?
Muzyka zimowe świętowanie, spop, sielki, straszna muzyka. Bo jest taka, to nie ma dla dzieci. Dobra, już nieważne. Tyle.
Co to jest ten espok? ADHD. To jest właśnie ta modyfikacja, którą możesz...
Geniusz, głupek, kreatywny, ponury, porywczy, romantyk, wesoły, śmiały, głupek.
Nahara da boing yabya.
<clears throat> Teraz to ja, miłośnik, twórca, zapalaniec.
Chyba się zapalił, hehe.
Już, aha, dobra.
Nie musisz tego klikać.
Wiem, zapominam. Dobry kuber. Nie cierpi dzieci.
Numer to
Dobra, nie cierpi dzieci. W sumie?
To się zdecyduj, człowieku. Dewiacja. Wróg publiczny.
Aha, dobra, to już jest. Dobra.
Dobra, pierwszy sim skończony i ile zrobił...
Dobra, chyba już tyle. Chyba już tyle.
Ile? Zajął 7 minut, dobra.
Dobra, ideolo. Aha, o, to na nagranie.
No dobra.
Wytniesz.
Ach. No a nie, ja tego nigdy nie wycinam. Jak chcesz nazwać swoją rodzinę? Możesz to zostawić jak jest teraz.
Już.
<laughs> Może chcesz inne zdjęcie, czy jak?
Nie, może być.
No dobra.
Zbyt czarno nie da się.
To wszystko przez tą maskę.
<laughs>
Wybierz miasto. Mam ich dokładnie 7, z czego 4 są z dodatków.
Który byś polecał? Który byś polecał?
Nie wiem, to jak wybierałeś czarnego sima, to to jest najciemniejsza ikonka, <laughs> więc wybierz Del Sol Valley, chociaż tutaj masz do wyboru tylko 2 domki.
Te. W sumie, a jesteś z działkami.
No to jest.
Gdzie jest już działek?
Tu masz w Newcrestie.
Ja już chciałam tutaj.
I to... <laughs>
Może tu.
Strefa skąpstwa. No dobra.
I to idealnie się nazywa.
<laughs> Nie masz cechy kleptoman.
Dobra. Idealnie.
Okej. Proszę bardzo, zacznij. O, już od razu się zaczyna. Dopiero...
Da się?
Bibi Move Objects.
A.
Okej. Tomek dosłownie jak wchodzi... TomTom <laughs> dosłownie jak wchodzi do gry od razu już testing checked on, mother load 50 razy i move objects. I już jest zadowolony.
Aha. <laughs> Ja pierdzielę.
Dobrze, że pokazuje, że jest ten. Że jest zły. O Boże, jaka działka.
No to zacznij budować.
A, to w sumie może.
Okej, co ty wymyślisz? Oj, komputer się chyba przegrzewa. Bo tak słychać mocno szumu. Mamy jakąś zepsutą myszkę.
Dobra. Od razu chcę wejść na kolejne piętro.
Aha.
Co?
Puść to.
No.
<laughs> Otworzyłem pomieszczenie przypadkiem.
Czekaj.
Okej. No. Co to będzie?
Będzie, co to będzie. Dobra, teraz mam problem, bo...
Przypomina mi trochę to jak w Minecrafcie trochę. Poza tym masz mało czasu, ponieważ ten filmik będzie krótki, tak jak każdy inny. <laughs> Hehe.
A tu są od razu ściany. Dobra. Nie umiem teraz tak.
Okej. Kurnik. To jest jego ulubiona rzecz w tej grze. Mów coś, bo... <laughs>
No dobra. A czasem... Move object się...
Co? A wpisałeś BB Move Objects.
O, wpisałem bb.
To, czekaj.
Move.
Object.
Objects. Dobra.
No i teraz jest on.
No i teraz jest włączony, no. No. <laughs> Ty! Dobra, czekaj. Delete.
Nie. To jest właśnie jego kreatywność.
A gdzie jest farba? Tu?
No domyśl się. Tu są pokoje. No domyśl się.
Chyba tu.
No. Wow, udało ci się zgadnąć.
Teraz pomarańczowy, nie ma tu.
Możesz tu... A czekaj.
A czekaj.
Jeżeli klikniesz anuluj S... Anuluj. Ach! Anuluj.
Mam już.
No dobra, ale mogłeś wybrać ściany w kolorze żółtym i wyłącznie. Bo są takie.
Bo teraz nie wiesz, co chcę zrobić.
Teraz gdzie jest żółty?
Daj.
Dobra. Ja już wiem, co ja zrobię. Wierzcie mi. Ta będzie.
Ej, zacina się to.
Mhm.
O nie, Tomek, coś ty robisz. Z modyfikacji masz całe żółte. I w sumie tu też. Nie musisz kolorować tego tak. Wystarczy, że trzymasz... <laughs> O ty.
Czekaj, bo ja potrzebuję jakiś inny kolor niż to. No nie. No dobra, to ten.
Z modyfikacji najlepsze, tylko że to... A nie, nie jest to w sumie drogie.
Jak popatrzeć na ile
<laughs> No.
mam kasy.
Nie musisz tego robić, patrz. Możesz kliknąć na to i będzie już całe... Nie klikaj C. Robisz mi zrzuty ekranu.
Serio?
Tak.
<laughs> No to będzie fajnie. <laughs> Czy kaczki mają ten ogon?
Oh.
Dobra, ta kaczka będzie miała ogon.
A ja dopiero teraz zczaiłem, że to jest kaczka.
Dobra, teraz tak, teraz podłoga.
To on będzie żył w kaczce, tak?
Tak.
Okej.
Dobra, podłoga.
Aha, dobra.
To jest jedna z tych lepszych podłóg. To jest jedyna pomarańczowa podłoga.
Nie. Bo wybrałeś chyba panele. Nie wiem.
Fotowoltaiczna. <laughs>
<laughs> Opowiedz tą historię. Wyłącz to.
Bo ja raz zadzwonił do mnie taki bot.
Alicja Kołodziej.
Tak, który chciał kupić, który namawiał mnie, abym kupił panele fotowoltaiczne.
Dokładnie. Pod mostem.
Tak. Powiedziałem, że mieszkam sobie pod mostem, że mam...
W Elblągu na ulicy Zamkowej 69.
Ideolo. Nie, czekaj.
O.
Tu się wygląda. No, że w Elblągu sobie mieszkam, w południowej Afryce. I powiedział, że przyjdzie. Okej, przyjedzie.
Elbląg w południowej Afryce, super.
No i teraz... I teraz czekam, aż...
Okej. Nie podpuszczam cię, ale na dachu by to fajnie wyglądało.
Czemu mi się przypomniało Skibidi Toilet? Skibidi Dap. <laughs>
Przestań, bo nie, to jest tragiczne. Jakbyście... Już ten Super Idol The Show z odcinka na kanale Pan Papryka już mu opadł na szczęście.
No nie.
Tylko że teraz go kręci bardziej Skibidi Toilet. To jest najgłupsza rzecz, jaką ktokolwiek wymyślił według mnie. No.
Dawajcie.
Nie.
Piszemy w komentarzach Skibidi Doi. Skibidi Dap.
Ja pierdzielę. No.
No you can't. Dobra.
Ile trwa już ten odcinek z ciekawości? No już 16 minut. Miało być 15, ale... Dobra.
Ja nawet nie zacząłem. Dobra.
Okej.
Czekaj, czy da się tak zrobić?
Wiecie co? Ja idę na chwilę do toalety i zobaczymy, co Tomek wymyśli.
Mam pomysł. O! Raz. Dwa. Trzy. Teraz tylko kura. Kura. Teraz tak. To. Patrzcie to. Kup kurczaki. Mała kura. I teraz tylko czekam. O, wychodzi. I teraz patrzcie to. Dawajcie drugą. Jest drugi. Jest drugi. Jest drugi, jest drugi. Idzie malutek. Idzie maluszki. Dobra. Klik. Idzie kolejny.
Na razie nie patrzę jeszcze, co wykombinowałeś.
Dobra. Klik.
Nie było mnie około minuty. Jeszcze nie patrzę. Ja jeszcze nie patrzę. Jak tyś to zrobił?
A chcesz...
Dosłownie mi...
Chcesz...
Poniżej minuty mnie nie było. Jak tyś to zrobił?
Miedzik. <laughs> Jeszcze kolejne jedno. Jestem ciekawy, co się stanie, jak one będą wchodzić, nie?
I dobra, za chwilę kończymy. Powiedz mi, jakim cudem tyś zrobił tak dużo w minutę?
Patrz to. Chcesz widzieć kurę słońca?
Już widzę ją.
O matko. Czemu?
Nie pytajcie!
Krzesło? Krzesło, coś się tutaj trochę złamało.
Ta kura się nie rusza. Ja muszę tam znaleźć tą kurę. O, mam!
Za nogę.
Dobra. Zrobię ją, żeby się umiała ruszać. Dobra.
Jak dobrze, że masz tego Move Object.
Teraz tak. Tu usuwam.
I ta kura w środku. Co ty masz w ekwipunku?
Nie wiem. Kurnik.
Aha.
No i teraz kury.
A.
Ty, patrz, malutki ten doszedł.
<laughs>
Malutki.
O nie! Jak to wyglądało przez chwilę z tymi kurczakami?
Czekaj. Będzie dziubać?
Nie wiem. I chyba dobrze, że kupiłem wiejską sielankę, co?
Mhm. Kup kurczaki. Tak. Koguty dwa.
Po co ci?
I nie wiem. Wychodźcie, moi podopieczni. O, idą, idą, idą.
Myślałem...
Pierwszy ochotnik.
I co jest z tymi kaczkami?
No bo ono...
Widziałeś jak na jakiejś... Jezu, jak na jakiejś bieżni. <laughs> Ślizgają się.
O nie. Drugi. Dobra.
A dobra, wiecie co?
Dobra. Teraz tak.
Jeszcze minutka i kończymy ten odcinek, bo mamy jeszcze kilka spraw do załatwienia. O nie. Myślałem, że kręcą się tylko żółte kaczki, a okazało się...
Kura to kaczka. Ej, właśnie, czekaj.
Aha.
Muszę tylko coś zrobić. Zrobimy to i już kończymy.
W środku nic nawet nie zrobiłeś. Nie. Nie. Ale wiesz, że to jak w The Sims 2 nie działa, bo my dzisiaj graliśmy w The Sims 2.
Potrzebuję.
A czekaj, co ty robisz? <gasps> Nie.
Czy to było to?
Nie. Nie.
No powinno zadziałać.
O!
Jest! Jest! Udało się! I to teraz to działa na te?
Co?
Na inne kaczki. Czekaj. Pan kaczor mam tu. I teraz dobra, zrobimy tak. Bo chyba na to nie będzie działać. Ale jak będzie, to fajnie. Szkoda, że krokodyle tutaj. Są krokodyle, ale nie da się ich tutaj zrespawnić.
Co? Czemu?
Nie wiem.
Okej. Wow. Ale piękne łabędzie. Lepiej już nie będzie.
Ej!
Co?
Szczerze widzowie, nie wiedziałem, czy to... A ty co to robisz?
No wiem, te kaczki
Szczerze?
No to jest zbagowane trochę.
Tak mega szczerze? Jak ja grałem niedawno, kiedyś, to tego nie było.
Tak?
Tego, no my kiedyś próbowaliśmy razem.
Hmm.
My kiedyś...
Nie wiem, może mieliśmy za mały basen.
O!
Co on ma za ciuchy?
Nie wiem, a bo ja mu ciągle więcej nie wybierałem.
Aha.
On teraz z tym pływa, dobra.
To jest dosłownie, no... Nypycyt.
Dobra, to będzie mój...
Epetyt. Ej, co się dzieje z tymi kurami z przodu? Nie, nie, to już tak nie działa jak w The Sims 2. Nie możesz chwycić Sima. <laughs>
Kurde, bo ja w The Sims 3...
The Sims 2?
The Sims 2 więziłem Simów w takiej klatce.
Bo można było chwycić za Sima i przenieść go.
Czyli, a da się tutaj zrobić, że ich uwięzić, że ich dać do domu? Dobra, nieważne już za długo, i tak za długo ten odcinek trwa.
Wiecie co? Dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie suba i łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku.
Nara!
Nie wiadomo kiedy. Mam nadzieję, że nie za miesiąc. Pa!